Hej, cześć, dzień dobry, ja jestem Kuba, a to jest już ósmy odcinek z serii Zagrajmy w Star Wars Squadrons. W poprzednim odcinku pozbyliśmy się inżynierów zmierzających do stoczni. To jest chyba stocznia, na której przebywamy obecnie. Jako Republika, prawda, eskadra Szpica, tak dalej. No i udajemy się na odprawę. Frisk ostatnio nam też mówił coś, że nie podoba mu się zachowanie Lindona, nie pamiętam stopnia, ale pamiętam, że był nazwisko Lindon. A więc spróbujemy może z nim pogadać, a bardziej posłuchać, bo nasza postać nic nie mówi.
You're right, Lyndon. My contacts verified your suspicions. It's her.
I knew it could only be Terisa Kerrill. Her mark is all over these attacks.
Teresa? Matka Teresa?
We know her style.
You do realize there's only one reason she would attack Hosnian Prime and the engineering convoy.
She's searching for Project Starhawk.
Tak jest.
That's why I've already taken steps to stop her. Before she can find the Nadiri dockyards. Before anyone else gets hurt.
Lyndon,
No, żeby powiedział, if anybody has heart. Co zrobiłeś?
what have you done?
Relax, Ardo. All I did was send Terisa a message. One she can't ignore.
Tak, a ona przechwyci skąd leciała i nas złapie.
An old protege of mine, Terisa Kerrill, is leading the Empire's search for Project Starhawk.
Brawo ty.
She won't stop until it's destroyed. So I've initiated a plan. I sent a message that we know was intercepted by an Imperial listening post hidden near Esseles.
What was the message?
Bait for Terisa. And now that the Imperial post has served its purpose, we're ready for part two. If we destroy that listening post, Terisa will think we have something to hide and follow that message to the letter. Vanguard, I want you to take Y-Wings with heavy ordnance to that post in Esseles and bomb it to oblivion. A corvette will join you to draw Imperial fire. Gunny will support and resupply our bombers. These are your targets. We've identified the receivers along the hull as weaker areas. Destroy them all. Additionally, destroy the thermal regulation systems along the exterior trench and any dishes atop the listening post. If you pull this off, we'll rob the Empire of a valuable asset, and then Terisa will fall right into our trap.
No, jestem ciekaw, czy wpadnie.
Terisa Kerrill was my second in command at Fostar Haven. She was my protege. She's gone from a Coruscant street orphan to captaining her own Star Destroyer. The Empire gave her everything, and she'll do anything to defend it. That's why I'm keeping certain details quiet. With Terisa in the game, any leak is a risk. Just trust me a little longer. Head to the hangar. Zerelda should have your ship almost ready.
Przynajmniej powiem, jesteś szczery, mówiąc, że coś przed nami ukrywasz, prawda? O, jeszcze z Grace można porozmawiać. Taktyczny 360, no i pogadajmy z Grace.
I have to say, the commander's plan is quite clever.
Ja go nie rozumiem tego <laughs> planu.
All this secrecy and subterfuge. It's almost imperial. I know the New Republic strives to be better than the Empire, but you must admit their tactics are effective.
Wiem, latam dla Imperium.
Not that we should adopt them, of course, but this is war.
Znaczy, co?
Sometimes you have to think like your enemy in order to defeat them.
Tak, a potem stać się tak jak on.
We're lucky the commander is using his tactical brilliance for our side.
Dołącz do ciemnej strony.
Let's focus on the mission.
A, chyba rozumiem, jaki jest plan, bo jeśli oni przechwycą wiadomość, która tak naprawdę no, o niczym nie świadczy, to wtedy... W sensie, która nic nie ma w sobie ważnego, to wtedy i od razu pójdziemy zaatakować miejsce, które przechwyciło tą wiadomość, to wtedy pomyślą, że są na dobrym tropie, co oznacza, że będą... Bo zniszczyliśmy, bo oni przechwycili... A, wiecie, o co chodzi. Pewnie zrozumieliście to szybciej niż ja.
When Javes talks about Carol, you can feel it, right? He must have cared about her greatly to feel such pain.
Kochają.
I don't think it's a coincidence that the Empire sent Terissa after Javes. This feels personal. They must both be hurting. And hurt can so easily turn to hate. Hate that cannot be healed has no place in the galaxy.
Tak, a nienawiść jest ścieżką do ciemnej strony mocy.
If fighting it has become the only option, so be it. Are you ready?
Tak jest! Ku chwale Republiki.
Y-Wings are built to carry bombs and other heavy explosives. It makes them slower, but they pack a punch against large targets and capital ships.
Dobra, powiedz przynajmniej, że mi dałoś... O, mogę edytować wyposażenie. Kierowano ciało obrotowe Krupix. No, zwrotność strasznie zabiera, nie wiem, chyba nie chcę tego brać. A, wy domyślnie nie macie leczenia, rozumiem. Rakieta Goliath Arm. No to jest po prostu mocniejsza rakietka. Bomby protonowe. Pod statkiem. W kosmosie nie ma jak pod albo nad. Chmura dipoli, to już wiem, że tego nie lubię.
Spróbujmy w to pójść.
Nice.
Pole konwersyjny Krups. Kiedy poziom spadnie do zera. Wymień amunicję na krótkotrwałe, ale prawie niezniszczalną barierę. Uszkodzenie od broni głównej, a od broni ten... Przeciążone pole wyjątkowo silne. Co to jest? Uszkodzenie od broni głównej, uszkodzenie od broni pomocniczej, regeneracja pola. Czy mi się będzie pole... Nie, to tutaj zostańmy. Silnik jeszcze pokaż. Pasywne uzupełnienie dopalacza. O, to może być w sumie dobre. Spróbujmy to. Pokombinujmy. Najwyżej sobie utrudnię tylko dodatkową misję. No. Jak nie ja, to kto utrudni tą misję?
So, with the Empire eavesdropping on New Republic comms, do you think Terisa Kerrill overheard everything?
She only cares about finding her Starhawk, Frisk.
Wow.
Oh, sure, still, better bomb this listening post into oblivion, right?
I można się rozejrzeć.
For the safety of our new battleship, and for no other reason.
Temperance, this is Vanguard Squadron. We're closing in on the listening post now.
Standardowo.
Excellent. Upon arrival, you should be able to overhear some Imperial chatter. You can thank Ardo and his spy network later.
Let's form up with our Corvette. It'll run interference during the strike.
O, ale tutaj jest... Gdzie jest korweta? To jest korweta.
This listening post in the middle of nowhere. How'd the boss find this place again?
He sent a message, specifically hoping the Empire would intercept it and reveal the outpost. They took the bait.
No właśnie, teraz chyba przedstawia plan cały.
Talk about a long shot. No way he could have known that would work.
Unless the message he sent seemed so enticing the Empire had no choice but to intercept.
What could be that enticing?
That's the thing. Javes won't tell us. But it's a seed that will sprout into a trap.
Tak jest.
Let's focus on this mission and worry about the details of the trap later.
Mieliśmy lecieć samymi tymi Y-Wingami i tylko jeden wsparcia. A lecimy dwa Y-Wingi, jeden X-Wing i jeden A-Wing. Czuję się trochę oszukany.
You think the Empire built this listening post just to help them find the Starhawk?
This one, perhaps, but it isn't the last listening post eavesdropping on the galaxy.
W ogóle za rozpoczęcie fabuły dostałem w grze multiplayer skina do
Well, they do seem hell-bent on finding us. I bet the Empire cannot stand that we're building a new ship out of their old ones.
There's our listening post.
I'll jam Imperial sensors on approach.
Y-Winga właśnie, bombowca z eskadry Feniksów, co mnie się bardzo podoba.
I love it. They'll never see us coming.
Do X-Winga dostanę za skończenie fabuły, to będę mógł nawet pokazać pod koniec serii.
Let's make them regret eavesdropping on the New Republic, huh? And just like that, we're hidden from Imperial sensors.
Dobra, lecimy za Fuskiem.
Follow me, Five. We'll lead the bombing run.
Grace and I will take care of station defenses and starfighter patrols.
Here we go. Five, give them everything you got.
Dobra, a co mam? <laughs> Bomby protonowe to jest to, co pode mną, a rakieta Goliata to jest...
Good, you're almost there. On my mark, it's bombs away.
Pod którym pod tym mam?
Now.
Great work, Five.
O.
What? It's a raid! Alert TIE patrols!
A tam od razu.
Enemies locked right on me. Nicely done.
No to po to mamy właśnie, prawda, przechwytujące.
You're a natural, Five. Now to bombard the rest of the receivers.
Excellent.
A gdzie twoja seryjka?
Get the broadcast system running. We need to call reinforcements.
Uh-oh, quick, take down those dishes before they can make that distress call.
Squadron, target the dishes on top of the station. Empire can't call reinforcements without them.
Miałeś rzucić, kolego, swoją seryjkę potem jeszcze.
Impressive.
Took a hit!
Dish destroyed. Well done.
Nie, bo to jest tam dalej od razu. Myślałem, że to jest...
Someone stop them! We need those dishes!
Oj.
May I join you?
Tak, zrobiłem bardzo mądrą rzecz.
Taking enemy fire!
I to taką bardzo mądrą.
I don't care if we're under attack. Get the broadcast system up so I can call for help.
Kaboom! I love it.
Is the broadcast system working?
Gdzie jest trzecia antena komunikacyjna?
Good. I'm calling in some backup.
Dish destroyed. Nice job.
Dishes. Uwielbiam, jak oni mówią. Dishes. Dishes destroyed.
We needed that dish.
Do you mind?
I felt that from here. Not bad, Five.
W sensie ja wiem, że chodzi o to, że talerz od anteny, ale i tak super śmiesznie brzmi stwierdzenie dishes.
They're breaking through. Nice bombing.
Bo to jest coś jak on naczynia.
Only one receiver left. Let's finish him off.
You let them destroy our broadcast dishes. So much for the distress call.
Nice shooting, Five. Those Imperials are on their own.
Tak jest. I cel dodatkowy zrobiony. W sumie to nie wiem, czy to mi jakieś dodatkowe bonusy daje.
Oh, that left a dent.
Nice work. Imps won't be calling any reinforcements today.
Oprócz tego, że misja przez to jest ciekawsza. Zrobione.
Wow, Five, you really let him have it.
No nie... Nieważne.
Receivers are done for.
I'm on your wing.
Przegrupuj się z Gany.
Let's take them down.
O, szybko!
Regroup with me at the edge of the listening post.
Tak jak mówiłem, nie mam pojęcia kiedy. Jeśli uda mi się którąkolwiek misję zrobić
All right, Five, form up at the edge of the station. It's time to take out the thermal system.
On the heavy fire.
na czasie, tym co trzeba, to ja będę bardzo w szoku. Dawaj, lecimy Gany.
The thermal systems are located in the trench circling the edge of the station. Fly into the trench, give them hell.
A ja pamiętam, jak to trzeba było robić. Takim jak to, bomby są rzucone prosto w dół spod myśliwca, więc... Właśnie.
Okay, coming your way with a resupply. I got you.
Get that rebel bomber away from our thermals!
To jest w sumie... A, no tak. Ta misja jest fajna, to mi się podoba, to jest coś kreatywnego po tym, co musiałem robić przed chwilą. Się bawić jakimiś... Przed chwilą, przepraszam, w poprzednim odcinku. Nagrywam jeden po drugim. To jest
They're after the thermal system.
coś przyjemniejszego po tym, jak w poprzednim odcinku musiałem latać tym,
Taking damage.
delikatnie mówiąc, shitem.
We got a lot more ties inbound. Our Corvette is taking heavy fire.
Wow.
Get in there and help them out, Five.
No, ale tak sobie mogę na spokojnie, chillowo polatać.
That's a hit! More Imperial fighters inbound! Vanguard, the Empire's just opened a massive vent on the listening post. The thermal systems must be overloading. They're trying to cool down the core.
Broń korwety.
Regroup at the vent. I got an idea.
The Empire's all over the Corvette.
Czekaj.
Come on, Five. I want to see you do this.
Ja też chcę to zobaczyć, ale muszę zrobić zadanie,
Heads up, I got eyes on ties.
w którym muszę obronić korwetę.
Corvette just lost shields. Don't let those ties do any more damage.
Ale wow, to było piękne.
Still in the fight! Vanguard 5, we need you at the vent.
To musicie przyznać, to było mocne. Czekaj, bronię korwety.
Corvette taking fire! TIE interceptors coming our way.
I kolejne, i boom. Nawet się droid podniecił.
Our Corvette's hit.
5, get in the vent and blast that core.
Czekaj. Są rzeczy ważne i ważniejsze, tak?
They really hate our Corvette.
That'll do, Vanguard.
Ile jeszcze to?
Nice work.
Dobrze.
They won't come after the Corvette again.
Dziękuję. A właśnie, bo ja mam ustawione, że mi się pasywnie ładuje boost. Zapomniałem już o tym.
I'm in formation.
A Gani leci ze mną. A wszyscy lecą ze mną, no i super.
All right, 5, get in there and fly carefully.
Dobra, tylko mnie uzupełnij.
We all believe in you, 5.
You're in the clear. There you go.
Wow, ale to będzie zabawne.
When you get to the core, start dropping bombs and do not stop. You won't have much time to get out once The core explodes, so be ready to fly fast.
I właśnie, ja muszę teraz
Drop your bombs, 5.
polecieć tak o i teraz muszę spieprzać.
From all the way out here.
Get moving, 5.
O, zmieszczę się!
Closing.
Wow, prawie! <laughs> To by była taka epicka scena, gdybym jej tak nie zepsuł. <laughs> Dziękuję. <laughs> Nie, to powinno pójść do powtórki. To się nie wydarzyło.
Great work, Vanguard Squadron. Our trap is set. Come on home. It's time for the next step.
No dobra. No i pokażcie mi. Może jakimś cudem wyrobiłem się w czasie. A może nawet zrobiłem wszystkie cele. Ile to trzeba było? W 11 minut. No na pewno. W sensie dobra, pewnie jakbym zostawił korwetę, tylko od razu wleciał, to bym dał radę. W sensie zostawił korwetę, zostawił anteny, po prostu wziął, poleciał rura. Ale i tak jak robię wszystkie medale oprócz tego jednego, to jest dobrze. Taktyczny 360, żeby zobaczyć, czy nikt nie chce ze mną pogadać i tylko Frisk skany chcą.
All I'm saying is, instead of blowing up that listening post, we should have commandeered it. Imagine the kind of fun we could have had messing with the Imperials. <laughs> Or the credits we could make.
As your squad leader, I'm going to pretend I didn't just hear that.
Come on, Gunny. You telling me the New Republic couldn't use more intel? And you know war ain't cheap.
Jestem za.
Actually, that's a good point. I guess once you steal a Star Destroyer, everything Imperial starts to look tempting.
You know, we used to be rebels.
Dokładnie.
We turned into a legit republic, and suddenly we all gotta stay on the straight and narrow.
The commander's lining up a trap for Terisa Kerrill. That's not enough of a con for you?
<laughs> In the old days, I trick her for everything but a pair of boots to stand in. <laughs> But I guess this'll do.
Well, when he's right, he's right. Now, how about we get some actual work done?
Dobrze, ale myślę, że można w takim razie... Myślę, na pewno tak zrobię. Bo jak robiłem tak od początku. Zakończyć ten odcinek przed kolejną odprawą, ale tutaj ładnie pobiegli. Jeśli wam się podoba... O, tam chyba już go naprawiają tak coraz bardziej, bo wcześniej był do dupą ustawiony i silniki nie działały, teraz już z przodu lutują. Dobrze, już się nie rozpraszam. Można zakończyć ten odcinek. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, suba, komentarz. Do zobaczenia w kolejnym i cześć!